Jeśli myśleliście, że w Krakowie było śniadanie mistrzów, to to jest jeszcze lepsze śniadanie mistrzów. I oglądamy Disney Channel. Cześć wszystkim, witamy Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj troszeczkę szybko, bo jest za chwilę 10 już. I my musimy wychodzić, bo w ogóle mamy generalnie mało czasu, a mamy dużo planów, dużo chcemy zrobić, także teraz idziemy na tram... Nie, teraz idziemy do bankomatu, potem idziemy na tramwaj, jedziemy do zoo. W zoo będziemy miały około 2 godzin, coś takiego. I potem będziemy musiały lecieć do browaru, będziemy musiały iść do iSpota, bo nie wiem, czy wam mówiłam, że mam problem z kablem w ogóle, mój kabel od iPhone'a mi się zepsuł. I mam jakiś tam inny, nieoryginalny i on po prostu nie ładuje, znaczy raz ładuje, raz nie ładuje i generalnie masakra, także muszę iść tam się zapytać, czy to obejmie gwarancję i tak dalej. I potem się spotykamy z Anetą, bo Aneta wraca z zajęć, no i potem jedziemy na grilla do cioci Marty.
Nie cioci, nie mów na nią ciocia.
Do Ani, jedziemy do Ani. No to jest twoja ciocia, ale ja nie umiem o niej mówić ciocia.
Nie mów na nią ciocia.
To nie... No, aż dziwię mi tak było. Jedziemy do Ani po prostu i tam do Ani, do Kamila i do Amelki. Do najsłodszego dziecka na świecie po prostu. I tam...
Ona.
Czekaj, czekaj, pokażemy tak. To jest Amelia. I ją zobaczymy dzisiaj. Piękna jest, cudowna. Dobra, więc ja wam szybko jeszcze tylko pokażę, jak się ubrałam, tak dosłownie szybko. Nie wiem, gdzie tu się zapala światło. O, trafiłam za pierwszym razem, niemożliwe. Nowa bluzka, ta z Sinsaya z napisem Justin is my follower. No, wiadomo, biała. Nowe spodnie, to są te spodnie z Zary. Z dziurami, są zarąbiste. No i rosze. I torebkę biorę tamtą z Parfua. I my wychodzimy, bo już się serio spieszymy i się teraz spóźnimy. Słuchajcie, wysiadłyśmy...
To mogę sprawdzić, a ty będziesz gadać.
No, to czekaj, odblokuję ci.
A, sporo.
Wysiadłyśmy wcześniej trochę o jeden przystanek na... Wbijaj. Na co? O jeden przystanek wysiadłyśmy za wcześnie, bo tam był taki wielki...
No wcale nie, że za wcześnie, bo tak.
Znaczy w sumie... Tak średnio. Niby miałyśmy jechać jeszcze jeden przystanek, ale zobaczyłyśmy wielki napis, taki szyld zoo i <laughs> wydawało nam się, że tam było 150 metrów.
Jezus, a tutaj.
I kiedy szłyśmy obok tego szyldu, okazało się, że tam było napisane 1500 metrów. Więc teraz ciśniemy na nogach i jest w sumie... Nie no, pogoda jest spoko, bo przynajmniej... Spoko. Nie wiem, no taka jest dziwna, bo ni to zimno, ni to ciepło, ale przynajmniej jest taki wiaterek i pójdziemy, damy radę. Co?
2,7 km, jakim cudem?
Jak 2 kilometry, jak tam było 1,5? Nie no, idźmy po prostu prosto i będą jakieś te...
No niby tak. Jest 11:07, o 13 musimy, mamy mniej niż 2 godziny w ogóle, żeby wyjść z zoo.
Kurde. No, damy radę.
Gatorade, shawty, what you smoking on?
Dotarłyśmy do zoo. W sumie mamy troszeczkę mało czasu, bo jest już 12. Obeszłyśmy już kilka miejscówek i teraz idziemy do flamingów, tam do żyraf i tak dalej. Takich bardziej tygrysów, do takich afrykańskich bardziej zwierząt, co nas w sumie najbardziej interesuje.
Tygrysów.
I pogoda jest dziwna, bo zaczęło kropić, bo tak zebry tam są?
I tam są zebry. No.
Super, zaraz będą zebry. No i pogoda jest taka w sumie średnia, bo tak trochę kropi i nie pada, ale jest duszno strasznie, więc taka dziwna trochę pogoda, ale ogarniemy to i mamy w sumie bardzo mało czasu, bo o 13 mamy autobus i będziemy jechać.
Ale jest gorąco.
Tam jest struś, taki giga. Czy to nie jest struś?
No jest.
To jest, ja myślę, że to jest drzewo, to jest struś, także zaraz wam wszystko pokażemy. To jest taka przyspieszona wycieczka. No, co tutaj są?
No mamy ponad godzinę w zoo, no.
Trzmiele.
Jak łącznie się tam policzy.
No to spoko będzie.
Gatorade, shawty, what you smoking on? Up in the sky from the elevate.
Downtown, we let it go. Sunset high and our bodies low. Blood rush in a hazy glow. My hands, your bones. Loose up, we break the scene. One step deep as you fall to me. Hot, hot clap, we skip a beat. Count 1, 2, 3. Don't you stop the music, get into it. Won't you dance with me? Find a place and lose it. You can do it. Won't you dance with me?
Zobaczcie, tutaj są takie lody włoskie, one są sprzedawane w tramwaju. Idziemy sobie teraz po nie. Jesteśmy mega zmęczone po tym zoo. Ale trochę ponad godzinę obeszliśmy całe zoo, prawie całe zoo, także jesteśmy dumne. I idziemy sobie zobaczyć, co tutaj jest. Ale to jest super. Jak w tramwaju normalnie, ale to też są bardzo dobre. Są śmietankowe z nutką wanilii. Wo. Ale mega jest. Oczywiście zdjęcie na Insta będzie, no bo jakby nie. Ale szybko się tu topią, bo jest mega gorąco, a przyszliśmy tutaj tylko na zdjęcie. Nie, wcale nie. Gorąco jest strasznie, na dworze w ogóle.
Nie.
No. I tam jest dworzec taki z autobusami i tam będziemy jechać do Ani. Więc trochę sobie pojedziemy, ale w sumie mamy blisko, także czekamy na Anetkę.
A w ogóle <clears throat> w zoo miałyśmy dwie dziewczyny, koleżanki, które szły razem i one miały taką samą bluzkę jak ja z Justinem, tą taką ciemną. I obie miały te dwie same, takie same bluzki. Czekamy na Anti, bo jest godzina 14 za minutę. I będziemy jechać do Ani.
No.
Na grilla i do Amelki. Fajnie. Podobają mi się te spodnie w ogóle. Patrzcie tutaj, co mi się stało. Jak się spotkałyśmy z Anetką, jak nas na dworcu odebrała, to wbiłam w jej teczkę taką do rysunku gigantyczną i mam całe zdarte kolano, podrapane. No ale nie widać. Fajne są te spodnie, super. Były ostatnie w ogóle. I no wzięłam. W sumie ona mnie namówiła. Bęk. Jesteśmy już w autobusie.
No, nigdy się nie byłem
I Anetka do nas przyszła.
Ja się zatrzymuję.
Gdzie masz teczkę?
No tam zostawiłem.
Jestem dumna.
Ja też, ja bardziej.
Jej. Zobaczcie, jaką ma piękną bluzkę.
O.
No i teraz będziemy jechać aż do samiuśkiego końca.
Ile idziemy?
Trochę pojedziemy.
No, Ania mówiła, że około 45 minut.
No około 45 minut, także trzymajcie kciuki i widzimy się potem w domu pewnie.
Znam po kolei, jak mamy No, ostatnie.
Siemka, my się właśnie wykąpałyśmy i teraz... <laughs> Jezus. Jak słychać, może robimy popcorn. O! Już się zrobił popcorn. I słuchajcie, bo my mamy taki plan, kolejność generalnie, w której będziemy to wszystko jeść. Więc najpierw jemy popcorn, później jemy lody z Anetą, później pijemy kawę, później jemy zupkę chińską i później jemy popcorn.
Znowu.
Znowu. I ja patrzyłam na Anetę, bo nie znałam kolejności. Także Aneta mi podpowiadała, więc jak widzicie, to będzie kolacja mistrzów, bo to będzie nasza kolacja, słuchajcie. Dobra, więc tak, w ogóle mam super piżamę, no taką jak w Krakowie, kto oglądał vlogi, <laughs> ten wie. Także dzisiaj, co my dzisiaj robiłyśmy? Aha, z Martą wstałyśmy jakoś o 8 chyba. W ogóle w nocy ja Martę chyba z 6 razy obudziłam, bo ja generalnie gadam przez sen i dzisiaj w nocy to po prostu przegięłam i przeszłam samą siebie, bo obudziłam ją 6 razy i w ogóle coś gadałam. Najpierw, że w ogóle jacyś faceci są u nas w domu i zaczęłam jej robić jakieś wyrzuty. Potem się zaczęłam pytać, gdzie jest Aneta i potem w ogóle coś jej powiedziałam, że nie budzi się śpiącej osoby i generalnie pierdoły jakieś gadałam, także no byłam głupia i Masakra, co jest ze mną nie tak? No to jest dobre pytanie. Potem pojechałyśmy do zoo i w sumie trochę się tak późno zebrałyśmy do tego, bo obudziłyśmy się o 8, a wyszłyśmy z domu o 10. A gdybyśmy wyszły, nie wiem, o 9 albo chwilę po 9 w sumie, to byśmy zdążyły na wcześniejszy jakiś tramwaj czy na wcześniejszy autobus i po prostu byśmy dojechały tam szybciej. I w sumie też źle oceniłyśmy czas, w jakim dojedziemy do tego zoo z naszego mieszkania, bo tak obstawiałyśmy, że zajmie nam to w sumie z pół godziny, a jechałyśmy i generalnie całe to dotarcie do tego zoo zajęło nam koło godziny 15, coś takiego. Poszłyśmy sobie na przystanek autobusowy, Google Maps pokazywały nam, że będziemy tam szły 3,7 km dokładnie, tak mi się wydaje, więc stwierdziliśmy, że pojedziemy autobusem. No i czekałyśmy na ten autobus 11 minut, w końcu autobus nie przyjechał, poczekałyśmy jeszcze kolejne 4 i stwierdziłyśmy, że dobra, on już na pewno nie przyjedzie, ale jak przyjedzie, to będzie jeszcze mega, mega spóźniony i po prostu szybciej przejdziemy na pieszo do tego zoo. No i przeszłyśmy tak z 300 metrów i autobus nam przejechał przed nosem, także super, brawo dla nas. No i potem w ogóle musiałyśmy cały czas iść pod górkę i szłyśmy dosyć daleko, nie powiem. No i potem szłyśmy w ogóle jakimś lasem i dotarłyśmy do zoo. Nie przewidziałyśmy też gigantycznej kolejki, znaczy ja tak stwierdziłam, że tam przecież może być kolejka, co nie? Ale tak jakoś stwierdziłyśmy, że nie, kto będzie szedł w czwartek do zoo o godzinie 10, czy nie, 11, po 11. No więc dużo osób. Stałyśmy w kolejce jakoś chyba 20 minut. Także mega, kurde, długo. Weszłyśmy do tego zoo i po prostu zwiedziłyśmy praktycznie 80% tego, co można było zobaczyć w tym zoo w ciągu godziny, czy godzina 10 minut, coś takiego. Także trochę Wam ponagrywałam, nie za dużo, bo też nie spędzałyśmy dużo czasu jakby właśnie przy jakimś tam konkretnym stanowisku z jakimiś zwierzakami i też nie było aż tak dużo czasu, także to, co Wam nagrałam, to, co mi się po prostu udało, to Wam pokazałam, także mam nadzieję, że Wam się taki montaż spodobał, mam nadzieję, że to fajnie wyszło. No i potem już do nas przyjechała Aneta z zajęć, bo ona jest na tym kursie rysunku, tak jak Wam mówiłam chyba w pierwszym vlogu. No i pojechałyśmy sobie do Zalasewa, to jest taka miejscowość pod Poznaniem, jechałyśmy w sumie krótko. Ania nas straszyła, że pojedziemy mega, mega długo, jechałyśmy w sumie krótko, jak dla nas koło 20 paru minut. Nie wiem, bardzo szybko nam to zleciało, także nawet nie jestem w stanie Wam powiedzieć, ile dokładnie jechałyśmy. No i byłyśmy sobie u Ani, Kamila i u Amelki. W ogóle Amelka to jest najsłodsze dziecko po prostu na świecie, więc jak tam Marta się zgodzi i tak dalej, to Wam wstawię tutaj może jakieś zdjęcie albo jakiś filmik. Także po prostu spędzałyśmy tam fajnie czas właśnie z Anią i z Amelką. Potem przyjechał Kamil, zrobiliśmy grilla, nażarliśmy się po prostu, kiełb i tak dalej. Z grilla było przepyszne, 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 także fajnie było, w ogóle pobawiłyśmy się z Amelką i było super generalnie. No i wróciłyśmy potem do domu, poszłyśmy do sklepu, kupiłyśmy te wszystkie rzeczy, o których Wam mówiłam wcześniej i teraz będziemy je jeść, także No, także, no fajnie. I generalnie chciałam Wam powiedzieć, że jutro nie będę za bardzo nic nagrywała, znaczy jutro my już z Martą jedziemy do domu, także nie byłoby nic ciekawego do pokazania, ale jeśli nagram jakieś klipy, nie wiem czy w manekinie, bo jutro też idziemy do manekina na obiad, także Wam może pokażę to jedzenie i nie wiem, w pociągu czy na dworcu coś. Po prostu jak będę miała jakiekolwiek klipy, które będę Wam chciała pokazać, to po prostu dołączę je na koniec tego vloga i to będzie taki vlog jakby z dwóch dni. Z dwóch dni? Z dwóch dni. Nigdy takiego czegoś jeszcze nie robiłam, ale po prostu bez sensu byłoby jutro nagrywać, bo wiem, że ten vlog trwałby z 2 minuty, także bez sensu coś takiego wstawiać. Dobra, Jezus, bo ja już gadam 9 minut. Sorry, chciałam wam to wszystko wytłumaczyć i się rozgadałam, także jeśli ten vlog będzie mega, mega długi, to przepraszam. Czekaj, pomachaj jeszcze raz, bo jesteś wyostrzona teraz. Pa, pa.
Pa, pa!
Pa, pa!
Part of the love club, everything will glow for you. Go get punched for the love.
Siemka, dzisiaj się jeszcze z wami nie witałam, mamy kolejny dzień. Ten dzień będę łączyła z wczorajszym.
Ej, sekunda. Zobacz.
Co?
Co ci nie pasuje za oknem?
Za oknem? Leje w pizdu.
No.
Wpięłam sobie teraz włosy, więc wyglądam głupio. Byłyśmy w browarze, znaczy pojechałyśmy sobie do browaru, żeby ten mój kabel tam, że tak powiem, zareklamować i żeby się zapytać, czy to w ogóle gwarancja obejmie. Powiedzieli, że raczej tak, więc spoko, więc się cieszę za 5 dni jakoś, czyli koło piątku, no bo 5 dni roboczych powinien być ten kabel zrobiony. Bo już jestem tak wściekła, bo jak jechałyśmy do Krakowa, to on się zaczął wtedy psuć właśnie, już w sumie był zepsuty. I od tego czasu miałam jakiś tam zastępczy, który był beznadziejny i jest beznadziejny do teraz, ale jakoś muszę jeszcze z nim wytrzymać. No i w ogóle generalnie to za oknem, jak widzicie, leje i my w taką pogodę teraz przyszliśmy, jak byłyśmy pod blokiem właśnie, to już zaczęło tak trochę kropić i teraz już po prostu pada, że aż żal wychodzić, masakra. Generalnie pogoda przez cały nasz pobyt w tym Poznaniu to jest beznadziejna i w ogóle nie byłyśmy w krótkich spodenkach, znaczy przyjechałyśmy w krótkich spodenkach pierwszego dnia, bo w Ostrowie było tak mega gorąco wtedy, ale <clears throat> potem tak nas złapał taki właśnie też identyczny, albo nawet większy jeszcze, więc masakra generalnie. No i my byłyśmy w tej galerii, załatwiłyśmy ten mój kabel i byłyśmy na McFlurry w McDonaldzie, to też tam chyba widzieliście, bo wam coś nagrałam. I teraz będziemy się pakować i sprzątać i pojedziemy do miasta z walizkami, więc mam nadzieję, że nie będzie padać wtedy, bo trochę masakra, będziemy miały sporo rzeczy dosyć. Pojedziemy, spotkamy się z Anetą i pójdziemy do Manekina na obiad, bo nam bardzo smakowało, także pójdziemy. I to tyle. No i potem idziemy na dworzec i na Starbucksa, znaczy po Starbucksa, żeby mieć na drogę standardowy proces i do domu. I mamy pociąg jakoś 17:30, także koło 19:30 będziemy w Ostrowie. Tu, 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 tu. Uuu. Uuu.
Jezu, chcę to spróbować.
Próbuj.
O ja.
No ja mam to samo.
No wiem.
Hapsaj. Dobre?
Mhm.
Oj, moja ręka. Pycha. Pycha. Dobra. To jest z czym? Naleśnik z Ferrero Rocher, Nutellą, czekoladą i mascarpone.
I mascarpone.
No, dokładnie.